Duży obiekt. Co to jest za obiekt?
Bardzo duży to jest Muzeum Sztuk Użytkowych w Poznaniu.
Czyli nieopodal w zasadzie Muzeum Narodowego.
W zasadzie tak, dwie minuty i jesteśmy w następnym muzeum.
Na jego tyłach. Aż grzech było nie zawitać, także idziemy.
Zapraszam.
Muzeum Sztuki otwarte w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym jako Muzeum Rzemiosł Artystycznych. Od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego w związku z rozszerzeniem profilu i zmianą ekspozycji występuje pod obecną nazwą Muzeum Sztuk Użytkowych. Słuchajcie, z głównego gmachu Muzeum Narodowego w Poznaniu Michał zabrał mnie do wieży, którą akurat zobaczyliśmy wyłaniającą się z lewego narożnika. No i tutaj akurat jest ze mną człowiek, jak masz na imię?
Michał?
Michał. Drugi Michał, czyli samych Michałów mam dzisiaj i Anię. E, słuchaj, co to jest za wieża?
To wieża to jest tam, a wieża jest przyczepiona do Muzeum Sztuk Użytkowych, które mieści się w miejscu, gdzie wznosił się Zamek Przemysła, bo jesteśmy na górze Przemysła, czyli takim wzniesieniu w Poznaniu, tuż przy Starym Rynku.
Mhm.
I tutaj w tych salach mieści się Muzeum Sztuk Użytkowych, jedyne takie miejsce, jedyne takie muzeum w Polsce.
No pierwszy raz o tym słyszę, ewentualnie jeśli już coś było dla mnie abstrakcją, to Muzeum Rzemiosła i e, Spożywczo-Chemiczne.
A,
To też było dosyć ciekawe, tak?
a dobrze.
Dużo można było podobnych eksponatów znaleźć, ale to jednak nie, nie, nie to wykończenie. <laughs>
A Muzeum Sztuk Użytkowych kiedyś nazywało się Muzeum Rzemiosł Artystycznych i to jest kolekcja, którą w Poznaniu zbieramy no już dobre ponad sto lat, a od lat powojennych jest to osobna placówka, oczywiście wcielona do Muzeum Narodowego, bo to jest oddział Muzeum Narodowego w Poznaniu.
Mhm.
No i to jest miejsce, gdzie opowiadamy historię przedmiotów, przedmiotów od średniowiecza do współczesności.
Jakie takie najciekawsze przedmioty możemy spotkać tutaj w tym obiekcie?
A to byśmy długo e, mogli. E, mamy tak: porcelanę, ceramikę, szkło, meble, tkaniny, ubiory, srebra, przedmioty z innych metali, biżuterię, I tak możemy wyliczać do rana.
Słyszę muzykę, słyszę muzykę.
<laughs> Jest muzyka, bo między innymi też e, opowiadamy o każdej epoce, bo ta ekspozycja prowadzi nas przez historię.
Mhm.
Przedmiot wykonany z tych różnych materiałów opowiada nam o konkretnej epoce i o człowieku w tej epoce. Więc żeby obraz epoki był pełny, na przykład tutaj, bo jesteśmy w sali rokoka, jest także muzyka z tej epoki.
Świetnie. To jeżeli możesz mi zasugerować, gdzie powinienem się teraz udać w tym pięknym obiekcie, do którego pomieszczenia?
Skoro jesteś w sali rokoka, to teraz pójdziesz dalej do kolejnych epok. Teraz wchodzisz w wiek dziewiętnasty. Po rokoku jest właśnie wiek dziewiętnasty, czyli będzie trochę o, o Napoleonie, trochę o e, tych wydarzeniach z połowy dziewiętnastego wieku, potem będzie koniec dziewiętnastego wieku, czyli mechanizacja produkcji e, i historyzm.
Aha.
No a potem dojdziesz do wieku dwudziestego, secesji, dwudziestolecia międzywojennego i współczesności.
Super. W takim razie zabieram Was razem z sobą w podróż po tym pięknym obiekcie. Jeżeli będzie taka możliwość, to chętnie bym jeszcze skorzystał z Twojej wiedzy, żebyś coś może opowiedział o kolejnych salach.
Proszę bardzo.
No to idziemy. Trafiliśmy do kolejnej przestrzeni, przestrzeń bardzo ciekawa, ponieważ y, zróżnicowana w zestawieniu z tym, co przed chwilą widzieliśmy. Tutaj mamy odzież. Co więcej na temat tej odzieży?
A no właśnie, to jest tak, że my do odzieży współcześnie i w codzienności nie <laughs> przywiązujemy wagi. Dlatego, że mamy jej dużo, taniej, pod dostatkiem. Natomiast muzea mają to do siebie, a szczególnie Muzeum Sztuk Użytkowych, że nas interesują ubrania. Dlatego, że one nam pokazują, mówią nam prawdę o człowieku, czyli jak się ubierano, jakie były pomysły, jaka panowała moda, jak trochę kreowano, jak się powinno ubierać, no bo na tym moda przecież polega. I tutaj w naszej paradzie strojów, troszeczkę przypominającej ulicę, zresztą słychać tutaj odgłosy ulicy, e, mamy taką e, paradę, mamy taki, taki spacer przez e, epoki od początku wieku dwudziestego do lat sześćdziesiątych. I możemy zaobserwować, no akurat to są damskie stroje, bo tutaj ta moda, te zmiany są najfajniejsze, najlepiej je pokazać. Od długich sukien do jaskrawej, kolorowej sukienki mini przez lata pięćdziesiąte, sześćdziesiąte czy lata jeszcze przed drugą wojną światową.
Aha, czyli widzimy taki pełen przekrój.
Tak, jest taki przekrój, jest taka chronologia i każdy nawet niespecjalnie czytając te opisy natychmiast załapie, o co tutaj chodzi, o jakie przemiany, e, przemiany tutaj, jakie przemiany tutaj pokazujemy.
O, no i tutaj nam się, widzę, zmienia kolorystyka, zmienia klimat troszeczkę, wydanie tej całej e, kolorystyki. Co, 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 co tutaj się dzieje? Bo tutaj już chyba te czasy współczesne się zbliżają powoli.
To już jesteśmy, to już nawet jesteśmy za współczesnością, bo jesteśmy w latach sześćdziesiątych i jak pamiętasz, w pierwszej sali staliśmy na tle rzeczywiście takich dużych, bardzo bogato dekorowanych, kolorowych przedmiotów z porcelany.
Tak.
Tak tutaj dochodzimy też do porcelany, ale no zupełnie inaczej dekorowanych. Dlatego, że w latach sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych po drugiej wojnie światowej następuje w Polsce ludowej no taka mała odwilż.
Mhm.
I dochodzą tutaj nowe artystyczne pomysły i pojawia się na dekoracji, właśnie na porcelanie, na ceramice abstrakcja. Takie właśnie wątki niczego nie przedstawiające. Poza tą dekoracją wchodzą jeszcze bardzo ciekawe kształty, takie organiczne powiedzielibyśmy. Dzisiaj te przedmioty są no, niezwykle poszukiwane przez kolekcjonerów i to, co kojarzy nam się być może z naszym dzieciństwem u babci, tobie i mnie, no to dzisiaj jest bardzo doceniane i przez muzealników, ale także właśnie przez rynek antykwaryczny.
Mhm.
Także też i tu w muzeach można taką kolekcję tej ceramiki, porcelany, szkła z tego okresu takiego bardzo dzisiaj modnego zobaczyć.
No proszę. Mhm. Ja tutaj widzę, jak patrzę na tą pokrywkę, przypomina mi dynię. Jako cała forma dyni.
Tak, albo, jabł, albo jabłko, bo tych kształtów szukano rzeczywiście w naturze.
Albo jabłko.
Albo w tej naturze wielkiej, czyli w kosmosie, albo w tej mikronaturze, czyli inspirując się tym, co można zajrzeć, zobaczyć pod mikroskopem.
Okej. To teraz byś sugerował, żebyśmy posunęli się z czasem w przód, czy może jeszcze w tył?
Tam już właśnie doszliśmy trochę do ściany i teraz musielibyśmy się nieco cofnąć z małym e, przystankiem w podziemiach zamku.
No to idziemy. Podziemia brzmią dobrze, bo pewnie wszyscy wiecie, że lubię eksplorację.
Idziemy.
<laughs> No, niezły gabaryt. Niezły gabaryt. Drewienko. Co to jest?
A, no właśnie, a jak mamy niezły gabaryt, mebel, to często mówimy, kurczę, to taka szafa Gdań, to taka szafa gdańska. No właśnie, więc to jest szafa gdańska. Um,
Czyli z mojego rodzimego miasta, ponieważ ja pochodzę z Gdańska.
wspaniale, no to proszę, proszę bardzo. Gdańsk, fantastyczne tradycje meblarskie, stolarskie, snycerskie. Chyba najlepsze rzeczywiście w pierwszej Rzeczpospolitej. A, bo właśnie między innymi meble też opowiadają nam tutaj w Muzeum Sztuk Użytkowych historię życia codziennego ludzi, historię o człowieku. Taka szafa. Co ona nam mówi o człowieku? No mówi nam, no właśnie.
Właśnie widzę tutaj ogromny detaling, tak? Który jest ilość pracy włożonej.
A tak, tak, bo z jednej strony mam tutaj To, że świetny fachowiec to robił, doskonale czujący rzemiosło, świetnie posługujący się dłutem. No nie mamy maszyn wtedy, w związku z tym to wszystko jest zrobione ręcznie. A kolejna rzecz, w tych postaciach, które tu są, to nie jest tylko jakiś tam ornament, jakaś tam dekoracja, tylko no jest jakiś tam głębszy przekaz. I to z jednej strony trzeba trochę odkodować, a z drugiej strony, kogo było stać na taką szafę?
Otóż to, właśnie.
Więc to jest sygnał największej potęgi u właściciela y, gdańskiej kamienicy. Czyli y, miałbyś kamienicę w rynku w Gdańsku, no to musiałbyś przynajmniej jedną taką szafę w sieni sobie postawić, bo to było takim sygnałem, znakiem prestiżu.
Oznaką statusu jakiegoś, tak.
Tak. Na taką szafę dębową, tak dekorowaną mnie stać.
Wiesz, co mnie ciekawi? Nie oczekuję odpowiedzi od ciebie, bo możesz nie wiedzieć.
No.
Jak, ile, ile pracy, ile czasu poświęcano na wykonanie takiej właśnie szafy?
E, tak, no nie odpowiem, bo nie wiem, ale rzeczywiście jest to, jest to długotrwałe. Myślę, że jednak mniej niż nam się wydaje.
Mhm.
My pracujemy dzisiaj po osiem godzin. Wtedy nie było żadnych norm, to znaczy można było pracować po szesnaście.
Mhm.
Taką pracę wykonywał, wykonywał zespół ludzi, a więc byli snycerze w warsztacie, byli stolarze, którzy zajmowali się nie, trochę innymi e, czynnościami, więc ta robota szła, mimo tego, że była ręczna, to szła dosyć szybko.
Mhm. No i mamy takie efekty, które pozostały do dzisiaj.
No i mamy, i mamy takie efekty, które do dzisiaj y, możemy podziwiać.
<laughs> Powiem krótko. Wow, <laughs> ilość błyskotek, pięknych rzeczy tutaj wypieszczonych, srebro, złote elementy, jakieś naszyjniki, biżuteria.
Tak, y, i ten efekt wow, to właśnie o to nam chodziło. Y, popatrz, że to, co widzimy, jest nawet zwielokrotnione zastosowaniem luster w tych gablotach.
Tak, rozbłyski światła tutaj jeszcze widzę u góry jest też dosyć jasno. Wiele punktów oświetleniowych plus jeszcze nierdzewka, tak, która odbija światło.
Tak.
To jest no, faktycznie suma niezła.
I w tym te klejnoty, czyli skarbiec Muzeum Sztuk Użytkowych. Jesteśmy w podziemiu zamku, no i w takim najlepiej strzeżonym miejscu właśnie skarbce były umieszczane, a tutaj nasz skarbiec. Co tu zobaczymy? To tak jak widziałeś. Z jednej strony biżuteria, zegarek, zegarek to też jest biżuteria, przedmioty wykonane ze złota, ze srebra, zdobione przeróżnymi technikami i e, inkrustowane, a więc wysadzane różnymi kamieniami bądź naturaliami, tak jak perły czy koral. No my akurat stoimy w takim no, miejscu wyjątkowym, bo to jest ta część złoto-niebieska, gdzie rzuca nam się w oczy od razu ten olbrzymi, dwugłowy orzeł.
Tak.
Bardzo ciekawy przedmiot hiszpańskiej roboty najprawdopodobniej, wykonany ze złota i wysypany naturalnymi perłami.
Im perła jest naturalnie bardziej okrągła, tym jest cenniejsza. No to zobacz, ile tutaj jest prawie okrągłych pereł.
Tak, zgadza się. A korona robi wrażenie, bo tutaj może jeszcze z tej perspektywy nie widzicie, ale zaraz Wam to pokażę.
A.
Na szczycie korony też jest duża perła, na której jest umieszczony krzyżyk.
Mm.
To fajnie wygląda. A powiedz mi coś na temat tej siódemeczki naszej. Zegarek z kluczykiem. Dlaczego kluczyk?
A tak.
Do czego kluczyk?
No a jak ma zegar chodzić? Trzeba go, trzeba go co jakiś czas nakręcać.
Żeby go nakręcać.
My się przyzwyczajamy, przyzwyczailiśmy się do zegarków kwarcowych, o których zapominamy. E, natomiast oczywiście mechanizm trzeba nakręcać. Trzeba było co jakiś czas mieć ten kluczyk, pamiętać o nim i on był, tak jak tutaj w kilku przypadkach widać, zawsze dołączony do niego. I ten kluczyk, taka banalna rzecz, on bardzo często też był e, ciekawie, bogato dekorowany, no bo to była integralna część tej biżuterii.
Dokładnie, dokładnie. Czyli żeby mógł być cały czas w towarzystwie zegarka, musiał też wyglądać, nie mógł odbiegać.
Tak, żeby nie było wstydu, to musiał wyglądać.
Wow, jedna rzecz, która jest odseparowana od pozostałych dzieł sztuki, znalazła swoje miejsce w gablocie.
Mhm.
Mamy tutaj relikwiarzyk cesarza Napoleona pierwszego.
Tak, dlatego, że to jest obiekt wyjątkowy pod każdym względem. Takie trochę dziwo, musielibyśmy powiedzieć. Dlatego właśnie jest wyjęty. Rzeczywiście relikwiarzyk, yy, chociaż tam jest cudzysłów, więc yy, no tak o tym mówimy, no to jest relikwiarzyk, ale jednak przecież Napoleon to nie święty, więc to nie jego relikwie, chociaż tam rzeczywiście jest pukiel włosów Napoleona.
We wnętrzu, tak? A faktycznie też jest.
Tak. Jak się dobrze przyjrzeć, tutaj gdzie ja stoję, albo nie, od ciebie też tam, tak, tak, to rzeczywiście jest pukiel włosów, pukiel włosów cesarza.
Jest, jest. Jest.
To, że Napoleon był czczony w Polsce, rzeczywiście cieszył się olbrzymim poparciem, popularnością i wzdychano do niego lata po jego śmierci, to fakt i to wszyscy wiemy. To wyjątkowe, wyjątkowa praca takiego warszawskiego złotnika gdzieś tam z lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku i właśnie została pewnie wykonana specjalnie pod ten pukiel włosów. Ten szczęśliwy posiadacz takiej wyjątkowej relikwii zamówił sobie takie, takie dzieło. Tu trzeba powiedzieć, że Napoleon miał dwa pogrzeby. Pierwszy odbył się na wyspie Świętej Heleny, a drugi w tysiąc osiemset czterdziestym roku w Paryżu, kiedy rzeczywiście te prochy Napoleona wróciły. I rzeczywiście kształt tego, tej trumienki troszkę nawiązuje do katafalków i tego całego pochodu, tych wydarzeń, które miały miejsce wtedy w Paryżu.
No to ja mam teraz wyzwanie postarać się Wam pokazać ten pukiel włosów, który znajduje się we wnętrzu, ponieważ jest to bardzo zminiaturyzowana rzecz.
Aha.
Nie będzie to proste, ale postaram się.
No i kolejne piękne miejsce, które zostało przeze mnie zwiedzone, oczywiście powierzchownie, dosyć w skrócie, żebyście mogli sami przyjechać tutaj na miejsce i dokończyć tą podróż. A ja poproszę o jeden znaczek turystyczny. Super. I mamy Muzeum Sztuk Użytkowych w Poznaniu, znaczek turystyczny numer trzysta osiemdziesiąt pięć. Nie od dziś wiadomo, że miasto Poznań jest ośrodkiem muzealnym, ponieważ tuż za rogiem znajduje się kolejny oddział, jest to Wielkopolskie Muzeum Wojskowe, oddział Muzeum Narodowego w Poznaniu, który mieści się w centralnej części Starego Rynku w jednym z dwóch wybudowanych po zniszczeniach wojennych pawilonach. Powstałe w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku muzeum, zniszczone podczas drugiej wojny światowej, odbudowuje swoją kolekcję od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego. Ekspozycja stała muzeum poświęcona jest dziejom oręża polskiego i obejmuje broń białą, broń palną, uzbrojenie ochronne, znaki wojskowe, mundury i oporządzenie od dziesiątego do dwudziestego pierwszego wieku. Zapraszam Państwa w dalszą podróż ze mną po muzeum, którego wiele z eksponatów nosi pamięć czasów mających bezpośredni wpływ na przebieg historii i ustrojów panujących na ziemiach polskich. Słuchaj, ciekawe czy otwarte, czy się drzwi rozsuną.
Zobaczymy.
Działają, czyli obiekt jest otwarty.
Działają, działają.
Tu kupisz znaczek turystyczny, czyli naklejka, która nas informuje o tym, że mamy kolejny obiekt do y, zwiedzenia i do pozyskania, zakupienia znaczka turystycznego. Co to jest za muzeum? Wielkopolskie Muzeum Wojskowe, oddział Muzeum Narodowego w Poznaniu.
Tak, kolejny od...
Czyli nadal znajdujemy się nieopodal, tak?
Tak, kolejny oddział.
Oddaliliśmy się o ile? sto metrów? Może nawet nie.
Może, może nawet nie. Że ty...
No, także jesteśmy bardzo blisko, więc zobaczcie, tutaj jest taka jakby taki punkt, skupisko obiektów muzealnych, tak? Więc Poznań może nam zapewnić tak naprawdę cały weekend zwiedzania obiektów muzealnych.
Tak, gdyby mieć na przykład namiot, można by go tutaj rozłożyć na Starym Rynku i w ciągu dwóch dni obejrzeć kilka bardzo fajnych miejsc.
Dokładnie. <laughs> No dobra, to co? To wchodzimy do środka.
To zapraszamy.
Zakładamy maskę. Ja już mam.
Ja jeszcze nie mam, ale zaraz będę miał.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ze mną jest pani
Anna Szukalska-Kuś, kustosz Wielkopolskiego Muzeum Wojskowego w Poznaniu.
Czyli właśnie obiekt, w którym się w tej chwili znajdujemy, a jak widzicie, jest tutaj już tematyka za naszymi plecami, bo konkretnie mamy tutaj jakieś umundurowania, prawda?
Między innymi, tak.
Między innymi, co tutaj jest?
Tu znajdujemy się w tej chwili na wystawie jubileuszowej, która dotyczy naszego muzeum, ponieważ jesteśmy najstarszym muzeum historyczno-wojskowym w Polsce. Świętowaliśmy w dwa tysiące dziewiętnastym roku sto lat. I ta wystawa pokazuje właśnie zakres, oczywiście w, nie, w niezwykłym przekroju, tego, co zbieramy, co gromadzimy jako główne zadanie muzeum, czyli gromadzenie.
Czy, czy na przykład tego typu y, tutaj mundury, które widzę, to są repliki, oryginały?
Nie, proszę zawsze pamiętać o tym, że to, co prezentujemy w znakomitej większości, a właściwie w całości jest oryginałami.
O, proszę.
Odwrotnie repliki czy tam jakieś kopie, one są wyjątkowo pokazywane, jeśli mają jakoś uzupełnić temat. Natomiast to, co właśnie chcemy pokazać naszym zwiedzającym, to to, że są to oryginały. Czyli jeżeli ktoś jest fascynatem, pasjonatem militariów, w rozumieniu na przykład broni, no to znajdzie tutaj oryginalne przedmioty. Jeżeli umundurowania, zobaczy, jak wyglądały oryginały. Grupy rekonstrukcji historycznej przychodzą do nas oglądać, żeby zobaczyć wzory, na podstawie których będą e, tworzyć na przykład swoje mundury do działań rekonstrukcyjnych.
Słyszałem, o, przed chwilą wspomniała Pani o broni. Czy coś takiego możemy tutaj zobaczyć?
Ale rzeczywiście, jeżeli przejdziemy dalej, to zapraszam jak najbardziej.
Tak? A możemy pójść? No to, no to pójdźmy, no to pójdźmy. No i mamy to, mamy tutaj broń, widzę jakąś krótkolufową. Co to jest? To jest...
Tak, to jest przegląd różnego typu broni e, krótkiej, e, pistoletów i rewolwerów z, z różnych czasów, akurat do tej wystawy pokazanej. Szczególne e, przypadki rzadkie w zbiorach, jak na przykład rewolwer Apache, to używany przez e, gangsterów, że tak powiem, z okresu e, początku dwudziestego wieku. Jest to tylko e, drobny przykład, ponieważ
On jest chyba tak gdzieś po części inspirowany yy, bagnetem, bo widzę, że to jest jakieś chyba ostrze, tak? Dołączone z przodu.
tak, to jest taki, e, można powiedzieć, trzy w jednym, czyli rewolwer e, z magazynkiem na kilka naboi, rękojeść jest jednocześnie kastetem, no i w, w miejscu lufy mamy też broń kolną, którą można by zadać cios, ale to jest oczywiście nie wojskowa w tym wypadku, tylko rzeczywiście taka innego rodzaju.
Tak.
Specjalizujemy się w broni wojskowej używanej przez wojsko, ale nie tylko, mamy także w zbiorach innego rodzaju broń palną, nie zawsze tą z tych wzorów, które były używane w wojsku.
Aha, tutaj też widzę jakiś egzemplarz, to mógł być, to mógł być rodzaj broni czarnoprochowej, tak? Tej z dłuższą lufą.
Tak, mamy dosyć duży zbiór broni czarnoprochowej. Być może będzie też przygotowana w przyszłości specjalna wystawa poświęcona właśnie tej broni. Już nawet prace pra- trwają nad tym, ale to w, w przeciągu kilku lat. Natomiast na stałej ekspozycji znajdziemy również inne egzemplarze Broni czarnoprochowej, tej z dawniejszych czasów, tej, która była także pięknymi wyrobami rzemieślniczymi, można powiedzieć, ale też z różnych wytwórni. Także jeśli wspomniemy o broni dwudziestowiecznej, palnej, różnego rodzaju maszynowej, którą możemy zobaczyć na, na drugim piętrze naszych ekspozycji, to jeszcze wcześniej miniemy piękną kolekcję dotyczącą siedemnastego wieku. Ona szczególnie jest też ciekawa i przyciągająca wzrok zwiedzających, ponieważ są to przedmioty niezwykle piękne, a jednocześnie rzadkie w, w po prostu w kolekcjach polskich, stosunkowo rzadkie. I one też często wywołują właśnie pytanie wśród zwiedzających, czy to są oryginalne przedmioty. I wtedy mówimy, tak, to oryginalne przedmioty.
Aha.
Ja zapraszam, w takim razie podejdźmy do tej gabloty, żeby zobaczyć właśnie.
Super.
Kolekcja broni siedemnastowiecznej prezentowana jest w sposób taki, jak mogłaby wisieć w różnego rodzaju siedzibach szlacheckich, nie tylko magnackich, ale po prostu we dworkach różnego rodzaju, mniejszych i większych na terenie Polski. Po prostu była to broń, którą używano z dziada pradziada, dokupując nową, zamawiając nową w tych czasach siedemnastego, początku osiemnastego wieku, kiedy działań wojennych toczonych przez Polskę było bardzo dużo. Wśród tych rzeczy szczególnie ciekawy jest rząd na konia należący według napisu na łęku siodła do hetmana Koniecpolskiego. Jest też charakterystyczna dla polskiego uzbrojenia oczywiście zbroja husarska husarza, czyli ciężkiej jazdy z tego okresu siedemnastowiecznego z charakterystycznym skrzydłem, ale też charakterystyczny wzór nakrycia głowy, czyli szyszaka oraz napierśnika tworzącego razem z naplecznikiem kirys, które to zbroje nazywane są w świecie również zbroją polską ze względu na to właśnie charakterystyczne zdobienia. Mamy też, można powiedzieć, szlak tradycji munduru Wojska Polskiego. Wiele obiektów, które pokazują rozwój umundurowania od znaków, którym noszone były na czapkach, a więc orły Wojska Polskiego, ale także szczegóły umundurowania, jak charakterystyczna czapka rogatywka, charakterystyczna w tradycji munduru Wojska Polskiego, a więc czapka o kwadratowym denku. I tutaj bez względu na jej wysokość, tak jak na przykład prezentowana czapka szwoleżerów, pułku właśnie tego, który zdobywał wąwóz Somosierra, zwana rogatywką, ponieważ ma takie kwadratowe denko o czterech rogach.
Schody są wiszące, ponieważ stabilizują je stalowe liny wiszące czy zawieszone u sufitu. Natomiast stopnie są z drewna oryginalnego dębowego, niedawno zresztą poddane konserwacji. I dolna ich część umocowana jest również w podłodze przy pomocy stalowych lin. Czyli jest to taka perełka architektoniczna owego czasu. Fragmentem naszej stałej ekspozycji jest także kolekcja, którą można by nazwać broń dawna, broń piękna. Prezentowana jest broń biała pochodzenia zachodnioeuropejskiego, jak i broń biała wschodnia, a także dawna broń palna różnego rodzaju, która rzeczywiście potwierdza fakt, że kiedyś dbano o wygląd także tego rodzaju przedmiotów, gdzie zdobione są rogiem, kością, macicą perłową, często drogimi kamieniami, złocone i srebrzone. Także jest to rzecz, która mm, może bardzo interesować kolekcjonerów, ale i także osoby, które tylko pobieżnie interesują się tą tematyką, mogą nacieszyć oko po prostu wykonawstwem doskonałym tych przedmiotów z dawnych czasów.
Zakończyłem trasę po kolejnym obiekcie muzealnym, no i nie pozostało nic innego jak zwieńczyć ją zakupem znaczka turystycznego. Czy mogę prosić znaczek turystyczny z tego punktu? osiem złotych, tak? Tak, osiem. cztery, osiem.